Hejcie kochani, z tej strony Cookie Julia, a dzisiaj słuchajcie, będziemy reagować na mój pierwszy odcinek na kanale. Wtedy miałam mega mało Robuxów i zobaczymy, czy ten odcinek na kanałku będzie w ogóle wyglądał chociaż trochę tak fajnie jak pozostałe odcinki. W ogóle tu jest jeszcze inna kamerka, zauważcie, więc może mnie wtedy inaczej słychać. Dobra. Odcinek się nazywa Zwiedzamy Polskę w Robloxie, odcinek pierwszy, bardzo cringe'owy tytuł. Polish Car, też cringe'owe. No dobra, zobaczmy.
Kochani, dziś moi drodzy, słuchajcie, z tej strony Cookie Julia. Słuchajcie, dziś moi drodzy będziemy grać w taką grę, gdzie będziemy zwiedzać Polskę.
Co za tragedia!
Słuchajcie, Polska to no ładny dosyć kraj, słuchajcie, powiem tylko tak.
Wow, ale cringe.
No i ja bym chciała sobie kupić na początku co auto. Dajcie łapkę w górę, subiki z dzwoneczkiem na moim kanałeczku.
Ale uroczy miałam głos w ogóle.
A właściwie to nie kupić, ale wypożyczyć.
Ale wypożyczyć. Zaskoczenie po prostu. A, no i zwróćcie uwagę, że ten film został stworzony 8 lutego, czyli w moje urodzinki, w tamtym roku.
No dobra, ja nie umiem jechać. Więc niech ktoś inny się zajmie tym jechaniem.
Jeździć.
Niech jakaś z tych osóbek.
Jeżdżeniem! Oh my god!
Ej, osóbki, zajmijcie się z jechaniem.
Ja to Z jeżdżeniem!
Kto chce jechać? <clears throat> Sorry w ogóle, że mam taki głos, ale no, przeziębiona jestem.
Jeździć!
Dobra, o kurde.
Nie byłam przeziębiona.
No szybko, no jedź. Jakim prawem? O, już. Jedziemy?
Nie.
Tak? No gościu, no. Drive. Jedź.
O co tu?
No kurde, no on nie jedzie.
Jeździ.
Kto chce jechać? No dobra. Nikt nie chce jechać, to jestem sama okrążam tą Polskę.
Ale tu dużo błędów w ogóle popełniłam.
No dobra. Tutaj mamy piękne budynki dosyć.
Po prostu cudne.
No, one zabytkowe są, ale nie da się przez nie wejść.
No, chyba jasne.
No dobra. Jesteśmy na ulicy Morskiej. Ja nigdy w życiu nie byłam na takiej ulicy. Tu mamy jakieś jakieś znaki.
Nie ma takiej.
Tu mamy garaż tego typa, typiary. A tu mamy, słuchajcie, wejście, przez które nie dało niby by się
To typa czy typiary? Widzowie, to jest mega dziwne.
Co to? A, dobra, zatrzymałam się.
Wejść, ale zobaczcie, jak ja to zrobiłam.
Dziwne, co nie? Dobra, widzowie, oglądamy mój odcinek.
Zobaczcie, jak ja to zrobiłam. Ja wiem, jak to zrobić, słuchajcie. Ja to
Ciekawe. Bardzo ciekawe.
miniłam i już wiem, jak zrobić, żeby tam wejść.
Nie no, ciekawe.
No dobra, jak wyjść z tego, a więc tego. No dobra, mam nadzieję, że już pomogłam. Co niektórym. Mamy tu domek i tu ktoś ma garaż.
Chyba wszystkim. <laughs>
Nie można niestety wejść do czyjegoś domu, ale można jechać i jechać i jechać i jechać.
No. Jak ja chciałam wejść do czyjegoś domu, ja cię kręcę.
No dobra. Wiadomo cię. O, ktoś jedzie. Dobra, to super.
Aha.
Dobra. Napiszę siemcia.
Czyli ja wsiadłam do czyjegoś wozu.
O matko, to ciągle jakiś...
Nie no, po prostu jestem genialna.
Dobra. Cześć. No.
Czy ja serio chciałam z nim gadać?
Siema. Siema.
No cześć.
Dobra. Jedziemy, jedziemy. Woo! Aha. Gdzie my jedziemy właściwie?
To jest pytanie.
Do Gdańska! Dawaj! Dawaj do Gdańska!
A czemu ja chciałam do Gdańska? Nie no, pozdrawiam.
Dobra, napiszmy mu.
<laughs>
Do Gdańska. Do Gdańska!
Jak to jest w innej miejscowości?
Proszę! Proszę!
Proszę, proszę.
No, on się jeszcze zastanawia, gdzie ma jechać, tak?
Mhm.
A więc tak to u ciebie wygląda. Do you speak English? Yes.
A wtedy tak nie znałam angielskiego jak teraz na przykład.
Yes, yes. Yes, a używam tłumacza.
Wtedy używałam.
Gdańska. Się wytrawiło.
On się zapytał,
Gdańsk.
czy bardziej z Anglii umiem gadać, czy po rosyjsku.
Or Russian. English, English.
A ja to zrozumiałam w ogóle inaczej.
Po rosyjsku tam trochę umiem, no ale tak trochę. Dobra.
Mhm. Fajnie.
No proszę cię, do Gdańska.
Nie no, fajnie.
Ja w ogóle nie umiem jechać i kierować
Jeździć! Oh my gosh. Dobra.
tym autem. Dawaj na stację Orlen.
A po co? Po co?
Ej, widzowie. Dobra. On po prostu jest z Anglii albo z Rosji. Póki co ja umiem tylko gadać po angielsku i po polsku, więc raczej się nie porozumiemy.
Bardziej z Anglii bym powiedziała.
Ale tu mamy Orlen.
To Anglik z Polką się nie porozumie?
Dobra. Tu mamy również jakieś pizze, więc na pewno weźmiemy batonika.
Ups, spadła mi kamera.
O, dawaj ten Roblox, ja chcę tego batona.
A właściwie no to nadal... No.
Najlepsze picie?
Wysławnie. Real. Aha. Najlepsze picie, które nie da się kliknąć. Okej, rozumiem, rozumiem.
Ja widzowie nie mogę patrzeć na to jakby.
Ale naprawdę to jest wykonane jakby z realu. Mamy tu Biedronkę, więc Biedronka jest spoko.
Ja pamiętam, jak miałam te konto i słuchajcie, właśnie miałam takie włosy.
Ja byłam Biedra
One mi się strasznie teraz nie podobają.
od dziecka, więc ja wiem, jak wygląda Biedra.
Strasznie.
No ale zobaczmy, jak tam jest w Biedronce.
Jak w Biedronce normalnie.
Ej, do niej się nie da wejść.
Ceny niskie, jak nie wiem.
Help me! Nie da się wejść. Świeżoznawcy Biedronki. Tak. Dokładnie tak.
Ja już w tą grę nie gram.
Biedronka zna się na świeżych rzeczach.
W związku z tym, że po prostu ja jej nie lubię już.
Dobra, słuchajcie, no ale tu nie mamy wejścia, więc niestety musimy iść dalej.
Jakby. I chyba w nią nie zagram. Nigdy. No dobra.
No dobra. Tu mamy również, słuchajcie, takie rzeczy i słuchajcie, no witajcie na kanałku w ogóle.
Wytyfy. No witajcie na kanałku, dopiero teraz powiedziałam, tak.
To ja tak naprawdę jestem Julia. Ale no dobra.
Cookie Julia, no oczywiście.
Tesco, to już wiemy, gdzie będziemy jechać. 1 kilometr. Mleko łaciate, muszę mnie cię. Prawie 3 złote, no to dobrze. No uczciwe ceny póki co.
W ogóle.
1 kilometr.
W ogóle nieuczciwe.
No dobra, no, dobra.
Ja bym powiedziała, mleko powinno być po złotówkę.
Co tu dalej mamy? Mamy tu pilarska stołowa za 398?
Pilarka! O matko!
No ceny jak polskie niby. No ale no wiecie, no.
Nie, w ogóle.
Bez przesady.
No, to jest już przesada.
Żeby pilarska stołowa? Dobra. Dobra, zobaczmy, co tu mamy.
Nic. Nic, kompletnie nic.
<laughs> Niestety, widzowie, daję zły przykład, więc tutaj, tam, taki przykład. Dobry zasilacz. Co to jest?
Jaki przykład?
Co to jest?
Jeju, ja już nie mogę patrzeć na moje cringe'owe filmy.
Ja nie znam tego sklepu. Ja tu nigdy chyba nie byłam.
Z kiedyś.
Muszę tu się gdzieś wybrać. Tak o. Zobaczmy, co to jest.
Co to jest niby?
Budynek bez...
Wyznaczone dobro.
Co? Przeznaczony do rozbudówki?
Tak.
Nie chcę, żeby ten budynek był... A w sumie ciekawe, co za nim będzie, no.
Nawet tego budynku nie znałam.
Ciekawe, ciekawe, co dadzą.
No dobra. A wtedy to papugi mi przeszkadzały bardziej.
No dobra, słuchajcie, możecie napisać w komentarzu, czy gdzieś tam, czy byście chcieli jakąś grę.
Czy gdzieś tam? O matko, czy gdzieś tam?
Jaką byście chcieli grę? Bo póki co jesteśmy w tej grze.
Jaką byście chcieli grę?
Mogę napisać nawet tam. Driving Polish, Driving, coś w tym stylu.
Roblox. Lub Brawl Stars, ale bardziej Roblox.
O matko, tu jest auto, nasze zbawienie. O, aha.
Co? Co ja powiedziałam w ogóle?
Mamy tu sklep.
Spożywczy, monopolowy. No ale on jest zamknięty. To lepiej się do niego nie wybierać.
Po co ja miałam niby tam pójść?
No dobra. Co tutaj mamy?
Ludzie!
Co? Intermarché? Uuu, tanie kupowanie. No dobra. Chodźmy. A, okej.
Nigdy nie byłam w Intermarché. Jakby co?
Nie da się wejść. Chyba zamknęli z powodu jakiejś, nie wiem. Nie wiem, inwazji kosmitów.
Inwazji kosmitów!
Na pewno o to chodziło.
Ja cię kręcę, ale mnie poniosła wyobraźnia w tym momencie.
Coming soon. O, jestem. Dobra.
I teraz znalazłam się poza mapą, można tak powiedzieć.
A, tu jeszcze nie zrobili, to już wiem dlaczego. Słuchajcie. Nie zrobili tego. O, jeju.
Jeju.
No a tu mamy, słuchajcie, jakiś sklepik. I nie wiem, co to jest. Jak wiadomo, słuchajcie, tu mamy te jakieś, nie wiem,
Ustka! Pozdrawiam wszystkich z Ustki!
bobolice. Strefa niskich cen.
Serio się...
Minus 50% na odzież. Słuchajcie, to jest piękne, to jest piękne.
To jest piękne!
Dobra.
Minus 100% na odzież!
Mamy tu również centrum.
To jest piękniejsze! O matko.
A w tej kamerze mamy coś? O, jest.
A w tej coś mamy?
Piękne.
Nic. <laughs>
Piękne. Dobra.
Ja nie mogę. Jeszcze napisałam piknę.
Słuchajcie, to możemy skasować.
No w sumie wtedy to ja uwielbiałam mówić piknę.
Dobra, mamy tu most. I przez most tak się przejeżdża.
Na coś pięknego. Mówiłam takie, to jest piknę.
Zwykle to się tak nie przechodzi.
To jest piknę.
Ale wiecie, widzowie, to jest gra. W grze można wszystko zrobić.
O kurde, widzowie nie wiedzą.
Dlatego wszystko zrobiłam. Dobra. Ustka! O, ja tam do Ustki! Ja nigdy w życiu nie byłam w Ustce. Dobra.
Zawał. Serio, nigdy nie w życiu nie byłam. Ale może będę.
Co tu mamy? No, tu mamy coś. Ale nie wiem, co to jest, słuchajcie.
Nie no, w sumie raz byłam.
Może podejdziemy do tego bliżej.
Raz byłam.
A, to jest rondo! Okej. Już wiem, co to jest. A! Słuchajcie, może tędy lepiej nie?
No, <laughs> chyba nikt normalny tędy nie przechodzi.
Ej, halo! Nie, przeszłam przez rondo. Nie. Nie mogę na to patrzeć. W sumie sygnalizacja świetlna jest zrobiona tak, że nie wiem.
Że nie wiem.
Halo?
Halo.
Ten typek nie umie
<laughs> Więc no, czekajcie momencik, ktoś do mnie dzwoni.
w ogóle.
W ogóle widzowie, jeszcze chciałam wam pokazać, że to ma 17 aż lajków. Wow! Na ten moment to było dużo, bo słuchajcie, kiedyś to miało 0 lajków. Teraz jakimś trafem wszyscy wiedzą o tym filmie i ma 17. Może prawie wszyscy. Widzowie, a później zobaczymy wyświetlenia. Ja nawet wtedy nie umiałam nawet miniaturki zrobić porządnej.
Nie umie w ogóle. O, jestem, heju.
Znowu do czyjegoś auta wlazłam?
Heju.
Ale mała klawiatura, w ogóle nie fajnie.
Hej.
Nie fajnie, że taka mała klawiatura.
No dobra, mamy o.
Hej. No proszę, wyjechać.
Przypominam, że on pochodzi z Anglii.
No dobra. Ja bym umiała serio lepiej, ale to jak jest ślisko, no to dobra.
Lub z Rosji, ale pisze po tego.
Co trzeba zrobić?
No dobra. Ja do niego takie hej, jakby znał serio polski.
Pozdrawiam fanów, którzy są w tej grze i nie tylko.
Ale on chyba nie znał.
A!
Nie wszyscy znają.
Dobra, słuchajcie, to ja za chwilę bym musiała kończyć.
Bo to dosyć trudny język podobno.
A nie mogę coś nakierować. Dobra, słuchajcie, więc jeśli wam się podobało, dajcie łapkę w górę, subiki z dzwoneczkiem.
Aha.
Ja pozdrawiam z fanem. Fan coś chce powiedzieć?
Też pozdrawiam.
Nic. No dobra, słuchajcie, my już jedziemy. Pa!
Takie pa! Nawet nie tego. Tak, dokładnie właśnie wtedy zostało to opublikowane. I słuchajcie, to ma 241 wyświetleń, bardzo mało, ale no, 17 polubień, przynajmniej to. No i zobaczmy, jakie komentarze. Aj, obejrzeć twój odcinek, aha. Temu nie mogłaś jechać, ponieważ ta gra jest specjalnie zrobiona na komputery i napady. A co ja... A, oki. Aha. Hejka, bardzo fajny odcinek, miło mi się spodobał. No dobra, fajnie. Bardzo fajna tematyka w ogóle. Bardzo fajny odcinek, ale ja bym dodała mniej cringe'owy wstęp. I w ogóle to, że nie mogłam na przykład powiedzieć jeździć, a zamiast tego powiedziałam jechał, to było dziwne. Albo na przykład coś tym podobnego. Więc jeżeli wam się podobało, możecie zostawić po sobie coś. No i oczywiście piszcie, czy chcecie więcej tego filmu, bo jeszcze są dwa takie. No i bajo, pa!